Ze cztery kilometry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Ze cztery kilometry. Osiem minut mieliśmy tutaj, żeby dojechać i, i ten film tam niecałe, niecałe cztery kilometry właściwie. I, i już od razu, jak widzieli ten samochód, już tamtego już od razu wyszedł na ten.
Ale zainteresowani byli tylko jedną osobą.
E, to znaczy wylegitymowali nas wszystkich oczywiście i, i tak dalej, a Maćka tam gdzie, bo Maciek siedział z prawej strony mojej i e, kazali otworzyć okno, uchylić okno i otworzył mu drzwi, proszę wysiadać i, i tak
Tak naprawdę.
Proszę.
dalej. Pokazali i od razu suka taka duża przyjechała, bo tam były normalne.
Ale mieli, mieli nakaz jakiś.
Mieli dokument, że doprowadzenie do prokuratury na przesłuchanie.
No i?
I ja nie mogłem wysiadać. Ja wysiadłem, to już wszyscy tam nie, za proszę siadać, proszę siadać do samochodu.
Ja tu nagrywam. Nie.
Proszę. Ja mówię, to jest mój gość, ja go wożę i, i, i tam muszę wiedzieć, co, co ten, dlaczego. No i, i tak. Także przetrzymali nas, bo byśmy zdążyli, gdzieś za dziesięć dwunasta miałem już tam być tutaj, w tym miejscu. Bo o dwunastej. O dwunastej sprawa do Piotra.
dwunasta trzydzieści. Piotra, dwunasta.
Piotra, Piotra o dwunastej.
Aha, o dwunastej.
Ja chciałem się zobaczyć, chciałem się zobaczyć z mecenasem Piotra też. Ale, ale no spóźniliśmy się, nie wiem, która godzina teraz.
No już jest, już mówię, to
Po czterdzieści minut nawet, czy nawet.
No.
dwunasta czterdzieści.
dwunasta czterdzieści i teraz już, już Marcin jest, czyli powinien mecenas, mecenas Piotra powinien.
No jest, jest chyba przesunięte, a oczywiście do środka nie ma możliwości wejścia.
Aha.
Właśnie, bo myśmy chciały wejść z panią Marcin, no.
Yy, no i tak. Jadwigo, co powiesz o tym Maćku jeszcze teraz ty, bo to jest rzecz kuriozalna. Maćka Porębę aresztowała policja.
A ja powiem, że zobaczyłam performans policji politycznej, która nazywała to, co się zdarzyło przed Kaliszem, kontrolą drogową, na co ja odpowiedziałam ze śmiechem, bo do tej pory mnie śmiech ogarnia, że, że mam sześćdziesiąt trzy lata i nigdy kontrola drogowa w ten sposób się nie odbywała.
A to było Biuro Ochrony Rządu.
Zostaliśmy wyłuskani, na poboczu stało kilka radiowozów. Od wszystkich zażądali dokumentów, a od pasażera z obywatelstwem litewskim jeszcze pie- pokazania pieniędzy, że ma na pobyt w Polsce, on pokazał.
Naszego kamrata przyjechał specjalnie.
To tak, a, a to żeby było mało, spisali nas wszystkich, zupełnie nie wiem dlaczego. Śmieszy mnie, żenujące. W Polsce nie działa pion policji kryminalnej, pion policji gospodarczej. Działa tylko i to jak policja polityczna. Śmieszni jesteście, żenujący, po prostu śmiać się chce, no.
No właśnie, czyli nam robią to, co, o czym mówimy. Robią w Polsce Polin. I to jest rzecz skandaliczna.
Rozśmieszyli mnie, bo oglądałam to jak performance, no bo e, e, żadnych powodów. E, jeszcze przegląd e, jego samochodu, bo czy wszystko sprawne i tak, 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 tak.
No.
No, więc mówię, tyle kontroli drogowych przeszłam.
No.
Widziałam, że nieraz żądali dmuchać w alkomat czy inne cuda, ale to nie wyglądało.
No tak, tak. A Biuro Ochrony Rządu?
Ludzie, nie ośmieszajcie siebie.
A Biuro Ochrony, mam pytanie.
Jak mówicie, że zatrzymujecie, to nie róbcie takich pretekstów, bo to dziecinada, żenujące, po prostu śmiech ogarnia, pajacy robicie.
No. No. No pajace. Dlatego, no, to jest kolejna osoba zatrzymana. Oby nie, obyśmy...
Nie byłam zatrzymana, znaczy no z samochodem razem, ale nie zatrzymać mnie nie zatrzymali.
No.